Misiek.
Co?
Startuj.
Czy to...
No, nie fap.
No muszę stworzyć.
A już
Dobra, to do,
Nie fap.
nagrywamy?
dorzucę miksa.
Co? A, to może się przywitać, co?
No.
Dobra. Siemaneczko, z tej strony WebSon i dalej siedzimy w środku nocy, nagrywamy specjalnie dla was, bo wiemy, że to kochacie. Ze mną są SenseiCop, aka Bartek, y, Cy, a, Cycu, a nie to ja, e, Yomahimore aka Ulazła,
Witam. Witam. <laughs>
No dzięki. Chuju.
spoko, i Śilver aka Fapacz.
Pap, pap.
Ej, dzień dobry.
<laughs>
Dobra.
Co Bogusław Linda jadł na obiad?
To... <laughs> Nawet nie przeczytałem wszystkich. Nie! Mam lepsze, kurde.
Kurde.
Jak Bogusław Linda, to tylko to.
Dlaczego nie zobaczyłem najpierw tego?
No nie, no słabe mam.
Czyngis-Chana.
<laughs>
Dzięki.
Daje Czyngis-Chana.
<laughs> Wieczny smutek.
Karci gladia... gr... gladiatorów.
<laughs>
Je wieczny smutek.
Słabe.
Ja chyba wezmę jednak Czyngis-Chana.
No, trochę.
O, co jest to
No nie on. No nie jemu.
Wygram to.
Rozkręcił się.
Wygram to. Im, im później, tym lepiej. Ludzie, przecież ja muszę czekać do drugiej w nocy, żeby mieć internet.
Żeby móc w ogóle myśleć.
Tak.
Ja idę do kibla. Zaraz wracam.
Co jest najbardziej emo?
Ale ja, albo ja muszę przed tym być, ja muszę przed tym być, bo moja odpowiedź jest zarąbista.
<laughs>
Dobra. Co jest najbardziej emo?
Co?
Leczenie homoseksualizmu. O kurwa.
Emo.
Chamskie.
Emo.
Chamskie. Co jest najbardziej emo?
Ebo.
Niemieckie porno w lochach. Co jest najbardziej emo? Gęsi. Jak te... Jak to gęsi z Crossy Road.
Dokładnie o nią mi chodziło.
O.
<laughs> A to to jest twoje, to już żebym komu nie dawać.
<laughs>
Ej, <laughs> jak, jakkolwiek to nie zabrzmiało.
Wybierz homoseksualizm.
Już wiem, komu nie dawać. <clears throat> A dlaczego nie niemieckie porno?
No nie, no bo leczenie homoseksualizmu jakoś tak bardziej mi się z emocjami kojarzy, ale dobra.
Bo homoseksualizm jest bardziej emo.
Tak, z tobą.
A bo to jest taki miks angielski z polskim, nie?
Dzięki. No.
Aha. To co ty już wziął, stary?
<laughs>
Two best friends play.
Bo tam nie było tylu kart.
Aha.
Zaraz wracam, wybaczcie.
Two best friends play. Strzelanie do swoich.
Two best friends play spontaniczne samospalanie.
Fontan.
Two best friends play pierdzenie pochwą.
Tak, moja odpowiedź jest najlepsza.
Masz
Czyli strzelanie do swoich.
Nie, po.
Pytała się.
Jej.
Bądź wiemy.
Zaraz, zaraz wracam.
Nie, samospalanie jakoś mi się lepiej kojarzy.
Czego jest pełno w niebie?
<laughs> Idealna karta. Chciałem ją zużyć na początku. Ej, no, a Michał poszedł do kibla, nie? I co? <clears throat> Przepadnie mu tura. Punkt.
Poszedł fapać, nie?
No.
Wiesz, nie każdy lubi fapać przed kamerą, nie?
Może wyłączyć kamerę. Ja mam, wyło- ja mam wyłączoną kamerę, ale używam mikrofonu z kamery, bo jest najlepszy.
O.
Wow.
Ło.
Wow.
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 Ło.
Albo włączę, niech ludzie mnie zobaczą.
Wowu, szanowanko, pieseł, wowu.
Wo, WebSon.
Albo...
Uszanowanko.
Czekajcie, założę...
Wow, czy YouTube,
Okej, już jest.
Założę...
wowu.
Już jestem, już jestem.
Jak znajdę coś na web, to założę.
Dobra.
Cze
Ej, a ja miałem jeszcze dać kartę, dobra, nie zapomniałem.
Za późno.
Czego jest pełno w niebie? <laughs> Władców niebieskich penisów i ciężko pracujących cyganów.
<laughs>
No nie, no wiadomo co wygrała. Cholera.
Nie.
Rozkręcam się.
Ja, masz szczęście, że nie, że nie, nie, nie wrzuciłem niczego. To jest najlepszym przyjacielem kobiet.
Ja jestem jak Iz... Ja jestem jak Isaac Young przy urodzeniu, dostałem plus dziesięć do każdej gry na świecie.
Wygrałam, kurwa.
<laughs> Nie. Whiskas.
<laughs> Whiskas.
Pobudka na parkingu, będąc na półnagi. Wikingowie! Chcesz zobaczyć mojego okręta? To, to nim napadam i gwałcę.
Stary, to nie po polsku.
Oj.
Ale wydaje mi się, że, że pobudka.
No.
Ej!
No nie, no nie.
Wow! Do zera was zjadę. Do zera was zjadę. A nie, bo już macie. Ja.
Badania wykazują, że myszy laboratoryjne pokonują lab labirynt pięćdziesiąt procent szybciej w konta- po kontakcie z...
Wybaczcie mi, ale ja, ja to wygram, zobaczcie.
A, kurde, nie mogę się zdecydować. <laughs> O, to, chociaż mogę to zmarnować, ale kogo?
I'm waiting.
Moje życie seksualne.
Po kontakcie z koniną. Po kontakcie z zdjęciami piersi. Po kontakcie z moim życiem seksualnym. Nie, nie mogę dać ci coś.
Szyb... Szybciej spierdalają przed dzikim pytonem.
No
<laughs>
no nie, o.
Rozjadę was wszystkich.
Nasza,
Już wygrałem, koniec?
nasza konspiracja jest najlepsza.
No i co? Była szybka rundka i była szybka rundka. Rozjechani po prostu. Porobieni. Nie, bo będzie, że kradnę teksty
Czyli, czyli jakby nie
Ha, he,
youtuberów.
patrząc,
he, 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 herbata cisti.
czyli jakby nie patrząc, jak ja byłem w, w konspiracji z Websonem, to tak jakbym ja też wygrał.
Nie.
Tak.
Oj, tam wygrałem.
Tak, bo jesteś youtuberem. Tak, bo jesteś youtuberem.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Dobra.
Gramy jeszcze?
Ja już muszę spać.
Tak.
Co?
Uuu. Uuu. Nie będzie się w opisie.
Uuu.
Mnie możesz wstawić, ale nie mam żadnych filmów.
Uuu. <laughs> Dobra.
Dobra, jak, jak coś, to jutro też będę.
W takim razie żegnamy się z Bartkiem.
No.
SenseiCop.
Nie, ze mną też pewnie.
No zawsze w mojej pamięci.
Okej. <laughs>
Nadchodzę w stronę Sensa.
Zniczej miasta. Tak, Ewelina Lisowska.
Tak.
Łe, sorry, nie wyciszyłem mikrofonu.
<clears throat> Stary weź.
A, już lepiej.
Więc dziękuję za uwagę, dziękuję za zaproszenie i
Dobra.
Nie lajkujcie!
subujcie,
Yeah.
Nie lajkujcie nikomu.
subujcie Websona.
Nie subujcie.
Tak.
Idźcie do lepszych.
Jak będą filmy.
Po co filmy?
Jasne, jasne. No właśnie, po co filmy? Wystarczą suby, łapki i hajs z YouTube'a. Bang!
Filozofia Websona.
<laughs> Od razu dostanę chyba dziesięć łapek w dół.
Dobra. Dobra, więc na razie wszystkim.
Still Better Love Story. Tak,
Ale
Cześć!
Cześć.
tak spłoniesz w piekle, śmieciu.